Cześć, witam Cię bardzo serdecznie i chcę Cię dzisiaj zaprosić na kurs TRANSPONUJ i IMPROWIZUJ ze swoimi uczniami. Jeżeli jesteś nauczycielem muzyki i prowadzisz lekcje gry na instrumencie, to jest właśnie kurs dla Ciebie. Jeżeli szukasz nowych inspiracji, jeżeli chcesz uczyć jeszcze lepiej, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak w bardzo prosty sposób nauczyć uczniów improwizowania, transponowania, a także komponowania poprzez budowanie słownika tonalnego i rytmicznego, to to jest kurs dla Ciebie. Na tym kursie w ciągu siedmiu tygodni i siedmiu godzinnych spotkań poprowadzę Cię przez e, elementy teorii gordonowskiej, które już od razu możesz wdrożyć do swojego nauczania, po to, by to robić lepiej. E, Oprócz tego oczywiście otrzymasz masę materiałów e, pomocnych do Twojej pracy z uczniami. Będziesz wiedział, jak budować słownik tonalny i rytmiczny. Będziesz wiedział, kiedy, kiedy dziecko jest gotowe na to, by rozpocząć naukę gry na instrumencie, jak to sprawdzić, ewentualnie jak sprawić, by tę gotowość nabrało. To wszystko dla Ciebie przygotowałam. Jeżeli nie znasz mnie, to zapraszam Cię serdecznie na mój blog muzycznie kropka online, także na, na Facebooka, gdzie prowadzę live'y, gdzie uczę o tym, jak uczyć muzyki. No i dzisiaj chcę Cię zaprosić do kursu TRANSPONUJ i IMPROWIZUJ razem z uczniami. Zerknij na informacje dodatkowe, które znajdziesz pod tym filmem. No i mam nadzieję, że do mnie dołączysz i w połowie maja spotkamy się na tym właśnie kursie online. Katarzyna Szymko-Kowalec, Muzycznie Online, serdecznie zapraszam.
But I'm not going out without a fight.